Siema, tutaj Blacha Blaszastych Stworków. Dzisiaj wjeżdżamy na hodowlę. Widzimy się już na hodowli Chowbella z właścicielką Patrycją. Cześć! Patrycjo, jak zaczęła się twoja przygoda ze szkotami?
Zaczęło się wszystko już około 20 lat temu, kiedy zobaczyłam pierwszy raz kota szkockiego w jakiejś książce. Szkoty były wtedy w zasadzie w Polsce niedostępne, były w ogóle nieznaną rasą, ale wtedy chyba zaczęła się ta chemia. Gdzieś około 2013 roku pojawiła się myśl o nabyciu takiego kota. Miałam wtedy różne koty nierasowe i okazało się, że jedynym kotem, który spełnia moje wymagania, jest kotka, która przyjechała do nas aż z Krymu. I kotka stała się założycielką naszej hodowli. Spełniła wszystkie nasze marzenia, spełniła się również jako kot wystawowy, dostała fajne oceny i tak to się zaczęło.
A jaki był czynnik, który zdecydował, że zakładam hodowlę, chcę mieć szkotów więcej? <laughs>
<laughs> No, nie było to takie jakoś na początku planowane. Pojechaliśmy z naszą kotką na wystawy. Chcieliśmy sprawdzić, czy spełnia standard rasy, czy jest również według sędziów ładnym kotem, kotem, który mógłby być kotem hodowlanym. Okazało się, że jak najbardziej. Kotka skończyła czempionat i później została jakiś czas później pierwszy raz mamą. Jej potomstwo również było jakby wartościowe, mówiąc językiem hodowlanym. No i tak to już później poszło.
A dla jakich osób jest to kot? Komu byś poleciła takiego kota?
Szkoty są dość uniwersalną rasą. Dość fajnie komunikują się z człowiekiem, przez co zarówno ktoś, kto nigdy nie miał kontaktu z kotem, z szkotem, fajnie się z nimi dogaduje. Zdarzały się nam nawet historie, kiedy ktoś, kto całe życie bał się kotów, miał jakieś lęki wobec kotów, przełamywał te lody przez kontakt z szkotami, więc jest to też taki po prostu fajny kot rodzinny. Taki kot, który chce być blisko człowieka, ale nie jest zaborczy, który może zostać sam w domu, ale generalnie jest takim kotem towarzyszącym.
Czy jest to rasa, która wymaga dużej pielęgnacji, jeżeli chodzi o futro?
Szkoty występują w odmianie krótko i długowłosej. Tutaj jest kociaczek długowłosy.
Odmiana krótkowłosa praktycznie nie wymaga szczególnej pielęgnacji, jakiegoś okresowego czesania futra, takiego zupełnie zwyczajnego jak w przypadku kotów nierasowych na przykład. Koty długowłose wymagają czesania, natomiast jakby wymiana futra u nich jest moim zdaniem łatwiejsza do ogarnięcia z powodów takich, że długi włos zostaje na szczotce po prostu, tak? Czesząc kota mamy większą kontrolę nad tym włosem, który jest długi, niż jest krótki i unosi się wszędzie po mieszkaniu i na jakichś tam ubraniach, tak? Ja preferuję koty długowłose, natomiast no, mieszkają z nami również koty krótkowłose.
Czyli w sumie jak u psów trochę, że jak się nie chce mieć dużo włosów, to długowłosego lepiej.
To lepiej zainwestować w ten czas związany z czesaniem niż ze sprzątaniem. No, tak można.
A jest to rasa podatna na choroby?
Myślę, że każdej rasy dotyczą jakieś choroby. Taką chorobą, która jest związana z szkockimi zwisłouchymi, jest osteochondrodysplazja. Występuje tylko u kotów w odmianie fold. Te z prostym uchem nie mogą na to zachorować, natomiast nie jest to choroba, która powszechnie występuje, jest ryzykiem, tak? Objawia się wtedy zwyrodnieniami w obrębie układu kostnego. Szkoty nie mają jakichś innych chorób, na które często chorują, nie mają kłopotów z alergiami. U szkotów zwisłouchych również uszy nie są narażone na jakieś szczególne choroby. Generalnie, jeżeli mamy kociaka, który jest po badanych rodzicach, na przykład kardiologicznie, no to nie powinny nam się przydarzyć jakieś szczególne problemy zdrowotne.
Czyli nie trzeba tak demonizować tego genu generalnie.
Nie, natomiast trzeba kupować kota, który jest po jednym rodzicu zwisłouchym, a jednym prostouchym. Wtedy po prostu minimalizujemy ryzyko zachorowania.
Czy jest to rasa, która może sprawić jakieś problemy wychowawcze? Są to psotne koty raczej?
Psotne. Kocięta wszystkie są psotne i jest to jakby ich natura. Natomiast dorosłe szkoty, myślę, że one w dużej mierze upodabniają się do domu, w którym mieszkają, do rodziny, do ich trybu życia. Nie są psotne, bardziej niż, nie wiem, jakiś średni kot, rasowy bądź nierasowy. Nie są też jakimiś kotami, które mogą sprawiać problemy czy w relacjach z ludźmi, czy w relacjach z innymi zwierzakami. Większość naszych kotów mieszka zgodnie z psami, z innymi kotami. Nawet zdarza się, że z jakimiś drobniejszymi gryzoniami.
Czyli do dogadania mają.
Do dogadania. No, może z gryzoniami to pod kontrolą, ale reszta się dogada.
A jaka jest największa zaleta Szkotów?
Zaleta szkotów. No chyba to, że są takie, oprócz ich wyglądu, który faktycznie no budzi bardzo takie pozytywne uczucia, Są to koty towarzyszące, są to koty, które lubią kontakt z człowiekiem, które czerpią z tego przyjemność. Dla mnie osobiście wielkim atutem jest jeszcze to, że szkoty dogadują się jako stado, tak? Można mieć dwa, trzy, kilka kotów, jeżeli są zdrowe i fajnie socjalizowane, to w domu tworzą takie no, harmonijne stado, takie, które się uzupełnia i jest dla siebie również jakimś tam czynnikiem, który urozmaica sobie nawzajem życie, a na pewno nie ma tutaj żadnych takich konfliktowych sytuacji.
Można mówić o zaletach, a są jakieś wady?
Wady. Czy są wady? No, wady. Chyba dla mnie nie mają wad. W ogóle koty jako gatunek to jest gatunek, który wad ma bardzo mało. Natomiast no, wymagają pewnych zmian czasami dotyczących wyposażenia mieszkania czy zapewnienia kotu bezpieczeństwa. Tak? Szkot nie powinien mieć dostępu do... W ogóle kot, myślę, że żaden nie powinien mieć dostępu do jakiegoś nieosiatkowanego balkonu, który jest wysoko. Wiąże się to z tym, że no po prostu może wyskoczyć. Instynkt pogoni w kocie, instynkt łowiecki jest cały czas bardzo aktywny, a selektywna hodowla no, dobiera do rozrodu takie osobniki, które są słodkie i troszkę no, naiwne, tak? Dlatego ten instynkt samozachowawczy jest w zaniku. Musimy myśleć trochę za nie.
Czyli gołąbek poleci z balkonu i kot może za nim?
Tak, kot nie widzi związku przyczynowo-skutkowego między wysokością a zdobyczą, tak? I to może być niebezpieczne.
A jest to rasa hipoalergiczna?
Myślę, że nie ma. Rozmawiając z weterynarzami, lekarzami, innymi hodowcami, dochodzimy do wniosku, że nie ma ras hipoalergicznych, że nawet koty, które nie mają włosów, mają białka w skórze, w ślinie, które też mogą być czynnikiem alergicznym. Myślę, że przed nabyciem kota, jeżeli ktoś ma wątpliwości, no to najlepiej zrobić sobie testy alergiczne, żeby uniknąć później jakichś przykrych decyzji, albo odwiedzić wcześniej hodowlę i zobaczyć.
I się przekonać, najlepiej.
I się przekonać.
<laughs> Na co należy zwrócić uwagę, wybierając szkota?
Przede wszystkim należałoby kupić kota z hodowli, która jest zarejestrowana, kota z rodowodem. Jest to gwarancja pochodzenia. W przypadku szkotów jest to o tyle ważne, że do rozrodu mogą być dopuszczone w obrębie pary rodzicielskiej tylko kot zwisłouchy i prostouchy, bo krycie dwóch kotów zwisłouchych jest obarczone po prostu ogromnym ryzykiem wystąpienia chorób kośćca. To po pierwsze. No po drugie rekomenduję hodowle domowe, gdzie koty żyją z właścicielami w domu, śpią w ich łóżkach.
No taka wczesna socjalizacja plus stabilna kocia mama no daje nam duże prawdopodobieństwo, że kot, którego nabywamy, będzie fajny i jakby bardzo szybko zaaklimatyzuje się również w nowej rodzinie.
A jest jakaś różnica w ogóle w zachowaniu, bo w wyglądzie wiadomo, między foldami a prostouchami?
Nie, nie, nie ma. Są takie same. Charaktery są takie same, nie można nic takiego zauważyć. Dlatego często zdarza się, że na przykład drugi kot, którego ktoś kupuje, jest prostouchy, bo jest kupiony już właśnie dla charakteru.
Jakie masz podejście do wyprowadzania kotów na smyczy?
Jest to na pewno jakaś atrakcja dla kota, który jest tego nauczony najpierw. Nie wszystkie koty akceptują samo zapięcie w szelki. Natomiast uważam, że ma to sens tylko w przypadku, kiedy robimy to regularnie. Codziennie, o określonej porze, bez względu na pogodę, śnieg, deszcz. O kotach mówi się, że są niewolnikami własnych przyzwyczajeń, więc jeżeli przyzwyczaimy kota do wychodzenia, powinniśmy to robić regularnie, żeby kot wiedział, czego ma się spodziewać, a nie żeby była to stresująca atrakcja lub atrakcja dla otoczenia raz na kilka miesięcy, czy dla, nie wiem, otoczenia sąsiadów. To by było wtedy na pewno krzywdzące dla kota, stresujące i wtedy zupełnie niepotrzebne.
Czyli jak już się decydujemy na to, to regularność.
Regularnie, tak jakbyśmy wychodzili, powiedzmy, z psem.
No tak.
Raz dziennie i no z tego co wiem, no nie jest to przyjemne wtedy. Tym bardziej, że spaceru z kotem nie porównamy do spaceru z psem, tak?
No tak, bo kot...
Kot się przyczaja, kot się gdzieś tam kuli i to jest taka standardowa część spaceru, zupełnie jakby też zgodna z kocim instynktem łowieckim, łańcuchem zachowań.
No i w sumie to kot bardziej nas wyprowadza pewnie.
Tak, tak.
No bo nie powinniśmy raczej wyprowadzać kota bez samopas, bez smyczy.
Bez smyczy samopas, puszczenie kota jest po prostu niebezpieczne. Szkoty, nie zaprzeczam, że nie ma na świecie ras, które są do tego jakoś predysponowane. Być może są koty, które świetnie się odnajdują na zewnątrz i w bezpiecznych okolicach mogłyby wychodzić, oczywiście. Natomiast szkoty, jak już wspominałam, są takie naiwne. Czasami mówię żartobliwie, że są to takie misie o małych rozumkach, za które musimy myśleć, my jako opiekunowie. Wychodzenie na zewnątrz dla takiego kota, którego mama nie nauczyła go o różnych niebezpieczeństwach, jest ogromnym ryzykiem. Ryzykiem może być nie tylko samochód, jakiś, nie wiem, niesympatyczny pies z okolicy, który biega samopas. Ryzykiem może być również kontakt z innymi kotami, które mogą go zarazić kocim hifem, białaczką. Są to choroby, które są nieuleczalne i śmiertelne, więc myślę, że ciekawe otoczenie w domu Trochę dostosowane, tak, dostosowane do potrzeb kota, rekompensuje i kot, który nie wychodził nigdy na zewnątrz, nie tęskni za tym.
Rekompensuje.
Ważne, żeby być konsekwentnym.
A jakie masz podejście do karmienia barfem?
Nie karmię barfem. Były próby, natomiast nasze koty odmówiły spożywania suplementów, które są takim no, koniecznym elementem w przypadku kociej diety. Nie wyobrażałam sobie zmuszania kotów i podawania tego im strzykawką do pyszczka. Jest to jakby jeden element historii, bo mięso koty akceptowało oczywiście. Mięso z podrobami było ok, suplementy były fe.
A suplementy,
Teraz jako hodowca, no też rozmawiając z różnymi rodzinami, które biorą od nas koty, uczymy koty tak, żeby były przyzwyczajone i do suchego, do mokrego, do różnych rodzajów pokarmu, ale akurat nie do barfu, jeżeli ktoś chce. No może do tego przyzwyczaić swojego kota, jak wie, jak to robić, jak karmić mądrze. Nie mówimy nie.
żeby nie zepsuć.
Żeby nie zepsuć kota, tak, żeby nie było niedoborów. Widziałam koty na barfie z krzywicą.
Oj.
Więc zdarzają się błędy w obliczeniach i wtedy te niedobory są no, widoczne, zwłaszcza na młodych organizmach. Ale to też jakiś tam pewnie sporadyczny przypadek, ale zdarza się.
Kot z hodowli czy kot ze schroniska adopcji?
Te sprawy nie muszą być sprzeczne. Zaczynałam swoją przygodę z kotami od zwykłych kotów dachowców, które były wspaniałymi zwierzętami, natomiast różniły się między sobą znacznie, mimo że były wykastrowane. Były wzięte z zupełnie różnych miejsc, każdy był inny i powiem szczerze, że na cztery koty, które z nami mieszkały, nie były one ze sobą kompatybilne, tak? Nie było tam żadnych strasznych scen, natomiast to nie były koty, które żyły ze sobą w przyjaźni czy w wielkiej harmonii, po prostu przypadkowo do nas trafiły takie koty. I było okej, ale nie było wspaniale. Teraz, kiedy mamy szkoty, widzę, że te koty faktycznie mają inny charakter, tak? Szkoty są stadne, one się dogadują w większej grupie, nie są konfliktowe, dogadują się z innymi zwierzętami. Szukając kota rasowego możemy, czy psa rasowego, obojętnie, możemy wybrać sobie kota, który będzie spełniał określone potrzeby, wymagania, które mamy, dotyczące czy wyglądu, czy aktywności, czy nie wiem, stopnia jakiegoś przywiązania z człowiekiem. I to jest fajne. Jeżeli mamy wymagania, uważam, że dużym ułatwieniem jest wzięcie sobie takiego rasowego zwierzaka. Natomiast jeżeli mamy otwarte serce, nie mamy jakichś szczególnych wymagań lokalowych, nie wiem, Jakichś potrzeb szczególnych, które, nie wiem, dotyczą tego, że kot ma być spokojniejszy, bardziej aktywny, czy pies ma być taki, to adopcja jest wspaniałą sprawą. Tylko po prostu nie zawsze wiemy, co do nas trafi. Jest pewnym rozwiązaniem adopcja z domu tymczasowego, kiedy te zwierzę już funkcjonuje z człowiekiem i wiemy coś więcej. Natomiast adopcja bardzo małego kotka ze schroniska, no, mamy czystą kartę, ale nie wiemy dokładnie, co tam było w genach i jaki temperament nam wyrośnie. Natomiast to nie jest tak, że uważam, że adopcja jest czymś złym. Nie, jest super. Jeżeli mamy możliwość, to jak najbardziej.
Jak najbardziej. I jakieś słowo na koniec?
No nie wiem, wszystkim miłośnikom kotów polecamy koty szkockie. Koty szkockie świetnie się nadają, zarówno jako takie koty towarzyszące ludziom, jak i na koty takie na dokocenie. Jeżeli ktoś się obawia, czy jego kot dogada się z innym kotem, to myślę, że z Szkotem szansa na dogadanie się wzrasta. No procentowo nie wiem, ale może o 30-50% na pewno. Także takie już są Szkoty.
Polecamy. My również polecamy.
Tak.
<laughs> Dziękuję bardzo.
<laughs> Dzięki.
A jeżeli ty posiadasz ciekawą hodowlę, którą chciałbyś się pochwalić, zapraszam do wzięcia udziału w wywiadzie. Tu znajdziesz moje socjale, przez które możesz się ze mną komunikować. Jeżeli materiał się spodobał, zachęcam do pozostawienia łapki w górę, a jeżeli chcesz być na bieżąco z następnymi filmami, zasubskrybuj kanał wraz z dzwoneczkiem. A tymczasem do zobaczenia i widzimy się w kolejnym wjeździe na hodowlę. A Twix leci z nami!